Ja jestem Bartek, a wysłuchacie nostalgicznej, piątkowej audycji komiksowej Generacja T M Semic. Mega Marvel to zawsze był taki trochę z defaultu strzału dziesiątki. Oczywiście, że były tam rzeczy mniej udane, chociażby bardzo nudne dwie części Avengers Ex Post Facto i trochę rzeczy mniej świetnych typu Fantastyczna Czwórka, ale zwykle jednak się udawało. Sabretooth, który wyszedł jako pierwszy Mega Marvel w dziewięćdziesiątym siódmym roku, był takim momentem powrotu do tego, że tam się dzieje. Przed nim był Ghost Rider dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, a po nim był jeszcze Wolverine Gambit Ofiary. Więc jakby w dobrym otoczeniu przykuwał uwagę świetną, e, malowaną okładką Texeiry. Myśmy byli z Texeirą zaznajomieni bardzo dobrze, bo pojawiał się w polskim Punisherze. E, I nie tylko zresztą. <clears throat> Pojawił się także w Ghost Riderze w dziewięćdziesiątym czwartym roku, również w Mega Marvelu. Facet ma dynamit w łapie. Można mieć e, oczywiście pewne osobiste preferencje, e, pewne zastrzeżenia do tego, że ta jego kreska jest taka bardzo brudna, bardzo ciężka, bardzo, no myślę, że nawet określenie mroczna tutaj pasuje, ale w Sabretoothie Texeira popłynął zdrowo, zwłaszcza że sam sobie nakładał tuszę, więc jakby tu nie było ingerencji. Ten komiks jest, e, jest brutalny. W warstwie graficznej ten komiks jest po prostu brutalny. E, I no dokładnie taki sam jest scenariuszowo. Teksty napisał Larry Hama, który korzystając z tego, że zdaje się właśnie w tamtym okresie pisał również e, samodzielny run Wolverina, no to wciągnął <laughs> naszego ulubionego Kanadyjczyka. Zresztą nie oszukujmy się, po czym poznać komiks z lat dziewięćdziesiątych? Po tym, że gdzieś na okładce jest napisane Guest Starring Wolverine. Facet był absolutnie wszędzie, to był gorący towar. I tutaj też się pojawia zasada um, konstruowania takich miniserii jest stosunkowo prosta. Oto ktoś napada Wiktora Creeda, zaszywa mu bombę w piersi i mówi, że ma załatwić Mystique. Mystique, cóż, nie jest to dla nas postać nieznana, bo spotkaliśmy ją chociażby w trakcie upadku mutantów w polskich X-Menach i jeszcze w kilku innych miejscach również, więc wiemy, z kim się Sabretooth mierzy. Sama postać Sabretooth'a również nie była nam obca, chociaż nie pojawiał się może aż tak jakoś strasznie często, <clears throat> ale to połączenie I wrzucenie jeszcze do tego wszystkiego Logana, który w pewnym momencie traci cierpliwość, wysuwa szpony i stwierdza, no to chodź, potniemy się i zobaczymy, który jest lepszy w cięciu ludzi. Musiało dać naprawdę wybuchową mieszankę. A jeżeli tego wrzucimy jeszcze garść retrospekcji z Berlina Wschodniego, który już wtedy był stosunkowo niedaleką, ale nadal przeszłością, a i jak zwykle wyciągniemy trochę brudów z młodości i dzieciństwa obydwu bohaterów, <clears throat> szczególnie Creeda, który nagle przypomina sobie, jak to dzieckiem będąc siedział w piwnicy, to robi się naprawdę ciężko. Death Hunt, ten podtytuł nie pojawił się, zdaje się, jeśli dobrze kojarzę, w polskim Mega Marvelu. To taki fajny jednostrzałowiec. Dostaliśmy zbiorcze wydanie czteroodcinkowej serii i to wszystko fajnie zagrało. Świetna okładka, w środku świetne rysunki, szybka akcja, nie zawsze mająca jakoś mega dużo sensu, ani nie jakaś szczególnie wyrafinowana. No ale mówimy o facecie, który zarabia na życie rozszarpywaniem ludzi na kawałki. No i tutaj było dokładnie to samo, wszystkich rozszarpywał. A oprócz tego jest tam jedna z moich <laughs> takich ulubionych, śmiesznych postaci, jest to Birdie, asystentka Creeda. <clears throat> Birdie, którą wielbię za to, że jest drobną blondyną z kucykiem, noszącą spluwy trzy albo cztero, albo sześciokrotnie cięższe od niej i strzelającą z nich jak Rambo. A poza tym absolutnie obłędny jest jej wpis na e, encyklopedii Marvela na fandomie. Birdie, status żywa, uprzednio zmarła. Jeżeli traficie gdzieś na tego Mega Marvela, albo jeśli wpadnie wam w ręce jeszcze lepiej oryginalne wydanie, bo są tam zamieszczone wszystkie cztery okładki Texeiry do tej serii, a wierzcie mi, że naprawdę zapierają dech w piersiach, to sięgnijcie po ne, bo to jest super rozrywka i jedna z tych rzeczy, które z T M Semika dobrze zapamiętałem. Polecam.